Witam bardzo serdecznie, Trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od pierwszego do siódmego lipca. Sprawdzimy energię na ten tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. No i przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Także, kochani, zapraszam i zobaczmy. Pierwszy, siódmy lipiec, trygon Ziemi, zodiakalne byki. Moje drogie byki, tu jest jakieś milczenie, wycofanie, oddalenie, brak kontaktu. Za kimś mocno tęsknicie, czekacie, wy, wy wręcz wyczekujecie tego kontaktu. E, tutaj tak jakby no... Hmm, to może już trwać jakiś czas. Tutaj jest cisza, tu jest izolacja, przyglądacie się, ktoś Was może obserwować w internecie lub Wy tę osobę, ale macie zranione serce. Nie potraficie się na nikogo nowego otworzyć, ponieważ cały czas gdzieś manifestujecie tę osobę, chcecie, żeby wróciła do Waszego życia. Czujecie się tak jakby bezradni, jakby bez tej osoby Wasz świat nie istniał i cały czas macie taką iskierkę nadziei, że ta osoba się pojawi, że się odezwie, że odnowi kontakt, że wróci do Was. Natomiast to jest taki tydzień no, trochę stagnacyjny, bo ja tutaj kontaktu jeszcze nie widzę. Tutaj wręcz jest takie zawieszenie, wycofanie. Musicie sobie dobrze przemyśleć, czy faktycznie chcecie tą osobę z powrotem. Dlaczego doszło do rozstania, dlaczego nie ma kontaktu. Bo tak jak mówię, Was jest dużo na kanale, nie z każdym czytanie będzie rezonować. Natomiast no, tutaj pokazuje mi się faktycznie taki dystans, tak? Ktoś się mocno dystansuje, ale oboje się wzajemnie możecie obserwować. Wy też czujecie swoją energię. Gdzieś tam czuję, że to może być energia bliźniaczych płomieni, natomiast no tak jak mówię, no przy czytaniu ogólnym ciężko też to stwierdzić dla wszystkich. Ale jeżeli na ten kontakt czekacie, to powiem Wam, że w tym tygodniu może jeszcze tutaj tak jakby no nie być tego kontaktu. Aczkolwiek manifestujcie, przyciągajcie, bo tutaj widzę silne połączenie. piątego lipca będzie brama Syriusza, więc też manifestacje przyspieszą. Warto tutaj też robić takie właśnie mm, tak jakby wizję, wyobrażajcie sobie, że jesteście razem, tak jakby to już teraz było, tak? Nie, że coś chcecie, że może przyjdzie, tylko że to już jest. Bo często w taki sposób właśnie przyciągacie, ale też mocno kurczowo nie trzymajcie się tej osoby, bo często tak jest, że jak się czegoś, kogoś kurczowo trzymamy, to to też oddalamy w czasie, tak? I opóźniamy.
cały proces. I Wy się tu spotkacie w momencie, kiedy przepracujecie pewne lekcje karmiczne, także no, czasem jest tak, że oddalenie jest potrzebne, tak? Potrzebny jest taki dystans, ta, taka cisza, żeby też zatęsknić. Osoby, które są w związku, no tu widzę niestety samotność w związkach, rozstania. Tu faktycznie już jest taki punkt kulminacyjny, taki punkt zapalny, gdzie postanawiacie faktycznie się rozstać, zamknąć to i każdy idzie w swoją stronę. Także kochani, no tutaj w związkach i dla singli, i dla relacji, no nie mam dobrych wiadomości, natomiast podejrzewam, że jeżeli ktoś jest w bardzo szczęśliwym związku, no to tarotów nie będzie słuchał, tak, siłą rzeczy, więc mm, też bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. W pracy natomiast, kochani, super energię, macie fajnych ludzi wokół siebie, tutaj jest możliwy awans, tutaj jest jakieś szkolenie, które też pokaże Wasze zdolności, Wasze możliwości, ktoś Was może docenić. Jeżeli, kochani, myślicie o własnej działalności, też macie super zielone światełko, żeby tutaj zacząć działać, dlatego że karty pokazują, że jeżeli w tym tygodniu ruszycie i faktycznie otworzycie własną działalność, czy to jakiś biznes internetowy, czy po prostu, mm, nie wiem, jakiś salon z paznokciami, tak, bo tu widzę właśnie takie artystyczne bardziej też rzeczy, to naprawdę ten tydzień będzie Wam sprzyjał. Także działajcie, kochani, korzystajcie z tych energii, bo będą mocno transformujące. Tutaj zdrowotnie widzę problemy z wyglądem zewnętrznym, problemy skórne, wszystko też, co wiąże się z dermatologią. I zobaczmy kartę wyroczni dla Was. I jeszcze nic nie jest przesądzone. Taki przekaz dla Was, moje drogie byczki. Ja Was oczywiście zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Kolejny znak to panna. Uuu, moje drogie panny, ile tu miłości. No, jak macie rybę, raka, skorpiona, to po prostu energie super. Może być też strzelec i koziorożec, ale no piękna miłość, kochani. Zakochanie, nowe uczucie, nowy romans lub osoba wracająca z przeszłości, bo może są tu jakieś osóbki, um, które czekają na kogoś z przeszłości, z kim kiedyś byliście, albo po prostu no, chcecie odnowić kontakt, faktycznie kontakt zostanie odnowiony. piątego lipca jest brama Syriusza, tak jak zawsze powtarzam, będą manifestacje przyspieszały, mogą się pojawić naprawdę relacje przeznaczeniowe, także korzystajcie z tych energii, bo tu Wam jest pisany stały związek, stała relacja. Ja tu singli nie widzę. Jeżeli ktoś jest singlem, to się bardzo szybko zakocha, nawet w tym tygodniu.
Natomiast jeżeli ktoś czeka na kogoś z przyszłości, ta osoba wraca. Więc albo Wy się odezwiecie, albo ta osoba, ale tu są spotkania takie romantyczne, w miłej atmosferze i faktycznie możecie odnowić relacje. Osoby, które są w stałych związkach, kochani, tu możecie doczekać się pierścionka zaręczynowego, jakiejś rozmowy o wspólnym zamieszkaniu, bo tutaj mamy w tle stabilizację, dom, rodzinę. Może chcecie zakupić jakąś, jakąś nieruchomość, dom, mieszkanie. Również macie, kochani, zielone światło. Działajcie w tym kierunku, spełniajcie się, bo tu są naprawdę piękne energie. W pracy, kochani, awans, podwyżka, ruszenie do przodu, w ogóle przefantastyczna energia. Ci, którzy mają pracę zdalną bądź wyjazdową, no będzie się dużo działo, kochani. Tu jest podpisanie umowy, tu są nowi klienci, jeżeli macie też własną działalność, kochani, to będzie naprawdę biznes hulał. Ja w ogóle widzę fajne perspektywy na przyszłość i, i uczucia, i zawodowo, no macie przepiękne energie. Przepiękne, także ten tydzień będzie, kochani, należał do Was. Osoby, które szukają pracy, kochani, tutaj widzę zaproszenie na rozmowę i przyjęcie Was. Więc jeżeli czekacie na jakieś zaproszenie, no to faktycznie ktoś Was tutaj zaprosi, zadzwoni i też zostaniecie przyjęci do tej pracy. Jeżeli zdajecie prawo jazdy, też widzę pozytywnie zdane egzaminy. Także, kochani, super. Tutaj jeżeli chodzi o zdrowie, czwórka mieczy. Czwórka mieczy pokazuje choroby przenoszone drogą kropelkową, ale karta też często wskazuje na ulgę w cierpieniu i rychły powrót do zdrowia. Karta wyroczni dla Was, miej wiarę w swoje marzenia. No i to mi się podoba, kochani. To mi się podoba, także ruszajcie w kierunku spełnienia swoich marzeń. Dużo miłości Wam życzę w tym tygodniu. Jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I ostatni znak to koziorożec. Moje drogie koziorożce, no teraz tak, tutaj jeżeli czuliście się samotni, jeżeli za kimś tęskniliście, tu mi się pokazuje jakaś panna zodiakalna, ryba, raczek, ewentualnie bliźnięta, wodnik. Powiem tak, wyruszacie w kierunku miłości. Jeżeli za kimś tęsknicie, wydaje Wam się, że ta relacja została utracona, chcecie z kimś odnowić relację, bo tu widzę przede wszystkim energię takie, że ktoś chce odnowić relację. Odnowicie, czy to przyjaźń, czy to po prostu jakiś związek, ta relacja zostaje odnowiona. Wy tutaj się do kogoś odezwiecie, będziecie chcieli na nowo wzniecić ogień, na nowo porozmawiać, bo tu są szczere, otwarte rozmowy, szczera komunikacja i jakby na nowo otwarcie się właśnie na tę osobę, na relacje. Także kochani, tutaj bardzo fan-, fajnie. Jeżeli jesteście singlami, za nikim nie tęsknicie, tylko po prostu czujecie już się tak samotni, ruszycie do działania, zaczniecie tutaj gdzieś wychodzić do ludzi na imprezy, na festiwale, czy też założycie aplikacje randkowe, macie szansę kogoś, kochani, poznać. Także To jest naprawdę fantastyczny czas, zwłaszcza, że tak jak mówię, piątego lipca jest brama Syriusza, wszystkie manifestacje marzenia przyspieszą, warto korzystać z energii. W pracy, kochani, widzę, jakbyście się zastanawiali nad czymś nowym. Dla niektórych kursy, szkolenia, tak jakby douczenie się, tu jest w ogóle zmiana pracy. Um, możecie też się przeprowadzać w związku ze zmianą pracy, ale ja widzę zmianę. Dla niektórych to jest takie zastanawianie się, czy zmienić pracę, czy może założyć własną działalność, biznes swój otworzyć, tak? Natomiast, kochani, lipiec będzie przefajnym miesiącem, przepotężne energie transformujące. Także tutaj w ogóle, no, to jest taki chyba najpiękniejszy miesiąc w tym roku. My jeszcze teraz mamy Saturna w rybach, więc no, sprawy z przeszłości wracają. Trochę możecie za, za czymś tęsknić, trochę możecie też tak jakby chcieć na nowo coś ruszyć, tak? Jeżeli jakiś projekt schowaliście do szuflady, czy jakaś relacja gdzieś tam została w przeszłości, bo nie byliście pewni, czy chcecie być z tą osobą, teraz zaczniecie w tym kierunku działać i zastanawiać się, czy faktycznie nie warto by tutaj zrobić jakiejś mocnej transformacji i jeszcze raz nie spróbować, tak? Na innych warunkach oczywiście, ale jeszcze raz. Zdrowotnie trójka buław, no karta mówi o tym, że możecie mieć osłabiony układ immunologiczny, więc na to trzeba by zwrócić uwagę w tym tygodniu. I zobaczmy kartę wyroczni dla Was. Czas uwolnić się od tego, co negatywne. No więc właśnie, kochani, nie podoba Wam się praca, zmieńcie ją. Nie czujecie się szczęśliwi w jak- jakiejś relacji, może warto porozmawiać z partnerem, może warto coś zmienić. Zawsze, kochani, jest wyjście, zawsze jest wybór, a jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. Cudownego tygodnia dla Was. Zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie, kochani, i do usłyszenia.